No.
Co jeszcze raz?
Idealny nauczyciel, tak?
E, najlepszy nauczyciel powinien być
E, tak jak ja.
Powinien zadawać bardzo dużo prac domowych.
Konkretny, konkretny.
To ważne, żeby była miła i fajna.
Ona trochę musi pokrzyczeć, bo nie ma wychowania bez krzyczenia.
Wyrozumiały,
Leniwy. Nie zadaje prac domowych. E, przystojny, inteligentny.
Lepiej ładny uśmiech.
Żeby czysto się ubierał.
Stawiać same wysokie oceny.
Czarne włosy, długie nogi.
Surowa, wymagająca.
Powinien rygorystycznie podchodzić do osób, które nie chodzą na lekcje.
A co taki nauczyciel? Pokrzyczy, pokrzyczy. Ale bez przesady niektórzy dorośli nawet wykorzystują ich do tego, żeby odrabiały lekcje.
No i powinien mieć czerwony długopis.
Myślę, że
W tej szkole wszyscy.